W szumie informacyjnym czasem trudno oddzielić prawdę od fałszu, dlatego wątpliwości warto skonsultować z ekspertami. Nazywam się Mariusz Gogul, jestem członkiem Stowarzyszenia Rzecznicy Nauki i zapraszam Cię na kolejny odcinek z serii Posłuchaj Naukowca. Zakażenie nowym koronawirusem SARS-CoV-2 przechodzi się w różny sposób. Czy tylko ci, którzy przechodzą chorobę najciężej, mają powikłania? Które z nich są najczęstsze? Czy szczepienia mogą pomóc uniknąć problematycznych następstw choroby? Na te oraz inne pytania odpowie nasz dzisiejszy gość. Jest nim doktor nauk medycznych Michał Sutkowski, prodziekan do spraw rozwoju na Wydziale Medycznym Uczelni Łazarskiego. Pan doktor specjalizuje się w medycynie rodzinnej, chorobach wewnętrznych, ma kilkudziesięcioletnie doświadczenie w pracy na oddziałach szpitalnych i klinicznych, m.in. wewnętrznych, pediatrii, neonatologii i SOR. Dzień dobry, panie doktorze. Czy mnie pan doktor słyszy?
Dzień dobry.
Tak.
Doskonale.
Słyszymy się, świetnie. Będziemy rozmawiać na temat powikłań, zarówno powikłań, które związane są z COVID-19, jak i powikłań poszczepiennych, ale zacznijmy od tych pierwszych. Proszę powiedzieć, jakie powikłania u osób, które zachorowały, pojawiają się najczęściej?
Zakażenie SARS-CoV-2 powoduje przede wszystkim zapalenie płuc, wirusowe, covidowe zapalenie płuc, które może być powikłane bakteryjnym zapaleniem, bakterią razem z sepsą oraz wieloróżnorakimi narządowymi zaburzeniami. To może być zapalenie mięśnia sercowego, zapalenie nerek, powikłania zakrzepowo-zatorowe, wiele różnego rodzaju powikłań neurologicznych.
Panie doktorze, jak często pojawiają się te powikłania?
Powikłania pojawiają się stosunkowo rzadko, dlatego bo 80%, nawet 80 kilka procent przypadków koronawirusa przebiega bezobjawowo. A zatem większość przypadków na szczęście to są przypadki skąpoobjawowe czy wręcz bezobjawowe. Natomiast jeśli chodzi o powikłania, to one występują w następującej częstotliwości. Przede wszystkim zakażenie płuc ma charakter bezbakteriemii w około 10%. W następnych kolejnych 10% już są cięższe powikłania. Dochodzi do zespołu niewydolności oddechowej, tak zwanego ARDS-u. Może być wstrząs septyczny i sepsa. Mogą być ciężkie powikłania wielonarządowe, o których mówiłem, a więc zapalenie mięśnia sercowego, zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych i mózgu, zapalenie nerek z niewydolnością nerek. Wiele, wiele powikłań narządowych, które co prawda są rzadko, ale razem powodują, że do zgonu w wyniku tych powikłań dochodzi niezwykle często, bo między 2 a 3%, taka średnia światowa to 2,2% wszystkich osób zakażonych.
Czyli tak naprawdę te powikłania, mimo tego, że nie są bardzo częste, one są bardzo groźne dla pacjenta, który je ma. Proszę powiedzieć, czy zawsze jest tak, że te powikłania pojawiają się od razu, czy czasem jest tak, że pojawiają się po jakimś czasie?
Zwykle pojawiają się po pewnym czasie i to jest zjawisko bardzo niepokojące, wymagające tutaj monitorowania stanu zdrowia pacjenta, zarówno przez niego samego, jak i przez chociażby lekarza rodzinnego czy lekarza prowadzącego. Pojawiają się najczęściej w drugim tygodniu choroby, w przypadku już wtedy właściwie, kiedy samego koronawirusa w naszym organizmie nie ma. A zatem wtedy jest najgorzej, kiedy on już zniknie, nabroi, narobi swoje i niestety, niestety zostawia nas z tym. I wtedy dochodzi do tych najcięższych powikłań, nagle, często nagle, z powodu tak zwanej burzy cytokinowej, czyli skomplikowanej reakcji, która się dzieje w naszych płucach, która jak gdyby uaktywnia całą kaskadę tych zaburzeń tak niebezpiecznych, choć stosunkowo rzadko.
Rozumiem, czyli ta burza cząsteczek zapalnych jest bardzo niebezpieczna dla naszego organizmu. A proszę powiedzieć, czy te osoby, które chorowały bezobjawowo, są narażone na te powikłania, czy one się pojawiają tylko u osób, które przechorowały to bardzo ciężko?
Nie no, niestety jest tak, że również powikłania zdarzają się u osób, które przechorowały bezobjawowo i oczywiście jeżeli bezobjawowo, to nie ma takich dramatycznych tutaj objawów, o których mówiliśmy, ale może dojść i dochodzi na przykład do zwłóknienia płuc, do powikłań zakrzepowo-zatorowych, do różnego rodzaju, proszę Państwa, takich zaburzeń, które są na dobrą sprawę skutkami ubocznymi po przechorowaniu koronawirusa, na przykład tak zwanej mgły mózgowej, czyli zaburzeń pamięci, problemów psychicznych, zmęczenia, osłabienia, a zatem cała gama dolegliwości ze strony układu kostno-stawowego, bóle mięśniowe, przewlekłe bóle głowy, objawy subdepresyjne czy depresyjne. Bardzo, bardzo niecharakterystyczny, ale bardzo szeroko wachlarzowy obraz kliniczny tego typu objawów.
Rozumiem, czyli nie wszystkie powikłania muszą skutkować zgonem, ale są też takie powikłania, które są bardzo problematyczne, bardzo utrudniają nam życie i pracę, choćby nawet te problemy z pamięcią tutaj. Przejdźmy teraz do tych powikłań poszczepiennych. To jest taki główny argument pewnej grupy osób, która nie ufa szczepieniom. Proszę powiedzieć, czy tak naprawdę mamy się czego obawiać, jeśli chodzi o te powikłania poszczepienne?
Wszystkie znaki na ziemi i na niebie, nasze doświadczenie mówi o tym, że szczepionka jest szczepionką bezpieczną. Powtarzam, bezpieczną. I oczywiście w porównaniu z tymi potężnymi problemami, które daje sam COVID, to powikłania poszczepienne naprawdę są niezwykle łagodne. To trzeba z całą mocą podkreślić, postawić trzy wykrzykniki. To są najczęściej powikłania o charakterze drobnych zmian miejscowych. I one tak naprawdę przeważają w postaci bólu, zaczerwienienia, w postaci jakiejś drobnej wysypki w miejscu ukłucia.
Ale są też jakieś bardzo ciężkie, prawda, które się mogą zdarzyć, jeśli chodzi o szczepienia, powikłania poszczepienne.
Poniżej 1% mamy do czynienia z reakcjami alergicznymi. Te reakcje alergiczne są oczywiście bardzo różne, ale zwykle 90% z nich znowu to są reakcje niezwykle łagodne. Natomiast jeśli chodzi o objawy mocniejsze, silniejsze alergiczne, występują niezwykle rzadko. Przy różnego rodzaju tego typu szczepieniach występują raz na 100 tysięcy, raz na milion. Jeśli chodzi o ból i zaczerwienienie w miejscu ukłucia, no to w miejscu podania wstrzyknięcia, no to oczywiście w ciągu 24 godzin ten ból mija, nawet bez używania środków przeciwbólowych, bo jest oczywiście niewielki. I taką sytuację ma około 20% osób. Zmęczenie, ból głowy, czasem podwyższoną nieznacznie temperaturę, ogólne rozbicie, które przechodzi po lekach przeciwbólowych albo przeciwgorączkowych, ma też około 20% osób. Czy to są częste powikłania poszczepienne, czy to są nieprawidłowe odczyny poszczepienne, bardzo, bardzo częste? Nie, oczywiście. One są bardzo rzadkie i naprawdę bardzo rzadkie.
Czyli można powiedzieć, że powikłania pokowidowe są częstsze i są bardziej niebezpieczne niż te poszczepienne?
Tak, oczywiście powikłania pokowidowe, kończące się także zgonem z powodu niewydolności oddechowej czy niewydolności wielonarządowej w ostateczności, są zdecydowanie, zdecydowanie, podkreślam, poważniejsze niż nieprawidłowe odczyny poszczepienne, które mają charakter generalnie łagodnych, drobnych zmian, gdzie pod kontrolą lekarską one są od razu weryfikowane i w bardzo prosty sposób leczone.
A czy możemy porównać te nieprawidłowe odczyny poszczepienne z jakimiś powikłaniami polekowymi? Czy to jest mniej więcej ten sam rząd wielkości, jeśli chodzi o częstość zagrożenia?
Tak, oczywiście to można tak porównać, bo lekarstwem przecież specyficznym jest szczepionka, ale często w przypadkach wielu, wielu leków, które stosujemy, te powikłania są nawet częstsze, zdecydowanie nawet częstsze w przypadku na przykład niektórych leków przeciwbólowych, tak bardzo często w Polsce nadużywanych, czy niektórych innych leków, na przykład sterydowych leków przeciwzapalnych. Więc tutaj oczywiście te porównanie też wychodzi pozytywnie na korzyść szczepionek.
Rozumiem. Które powikłanie jest łatwiej leczyć? Pokowidowe czy poszczepienne, jeśli się już zdarzą?
Oczywiście, że poszczepienne, dlatego, bo jeżeli się zdarzą nawet takie powikłania, to są to powikłania, które działają na zwykłe, proste leki przeciwgorączkowe, przeciwbólowe i tutaj nie wymagają zwykle żadnej, tak na dobrą sprawę, interwencji lekarskiej.
A czy można powiedzieć, że szczepienia nie tylko ograniczają prawdopodobieństwo zakażenia, ale też prawdopodobieństwo wystąpienia jakichś ciężkich powikłań?
Tak, oczywiście, tak. Tak jak w przypadkach innych szczepień, w przypadku praktycznie każdego ze szczepień z wakcynologii, z całego wachlarza, można tak powiedzieć. Szczepienie nie tylko powoduje, że nie zachorujemy, ale również spowoduje, że jeśli zachorujemy, to nie będziemy mieli tych poważnych powikłań.
Czy to nie dziwne, że powinniśmy się zaszczepić dwiema dawkami szczepionki?
Nie, oczywiście nie. Bardzo często są takie szczepionki i stosujemy większość szczepionek jest wielodawkowych, 2, 3 i kilkakrotnych, powtarzanych zresztą bardzo często, także u nas nie ma tradycji szczepienia się osób dorosłych, stąd pewnie na ten temat nie wiedza, ale szczepionki zwykle są podawane wielokrotnie, a przykładem najlepszym jest chociażby grypa, która na każdy sezon infekcyjny powinna być podawana co roku.
Rozumiem, czyli to nie jest nic dziwnego, są inne szczepionki, które musimy również powtarzać co jakiś czas. To teraz jeszcze, żeby raz to wybrzmiało bardzo dobrze, co jest bardziej niebezpieczne? Powikłania związane z COVID-em czy powikłania poszczepienne?
Wielokrotnie, wielokrotnie, żeby nie powiedzieć tysiąckrotnie więcej, są groźniejsze powikłania związane z COVID-em, a nie nieprawidłowe odczyny poszczepienne.
Dziękuję panie doktorze za rozmowę, bo to było tak naprawdę ostatnie pytanie. Bardzo dziękujemy za rozwianie wątpliwości.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Szczepienia chronią nasze zdrowie i życie, jak również zdrowie i życie innych. Co ważne, obniżają również prawdopodobieństwo ciężkich powikłań pokowidowych, które mogą zostać z nami na stałe. Jeśli szukacie wiarygodnego źródła na temat szczepień, wejdźcie na stronę gov.pl/szczepimysię. Tam znajdziecie wiele przydatnych informacji. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia.